Jak obliczyć pole tego czerwonego kwadratu? Mamy dwa okręgi, które są obok siebie o promieniu dziesięć. Narysujmy sobie tutaj drugi promień. Narysujmy sobie jeszcze drugi promień, który będzie dotykał narożnika naszego kwadratu. No i teraz narysujmy sobie tutaj kolejną linię. I teraz widzimy, że mamy trójkąt. Tutaj wiemy, że jest odległość dziesięć. Powiedzmy, że nasz kwadrat ma bok x. Jeżeli ma bok x, to jako że to wszystko jest tu równoległe, to tutaj też będzie x. No a ta część tutaj została, no będzie długością naszego promienia minus właśnie ta część, którą tu mamy, czyli minus x. No i jak teraz spojrzymy sobie na ten trójkąt tutaj, to brakuje nam tylko tej długości. No a wiemy dobrze, że ta długość też jest tutaj częściowo równoległa. No i jako że to są dwa równe koła, jak sobie poprowadzimy tutaj taką linię, no to wiemy, że tutaj ten odcinek, no to będzie połowa boku kwadratu. A cały ten odcinek, no to jest równy promieniowi, czyli jest równy dziesięć. Czyli ta część, która tutaj została, no to będzie musiała być dziesięć minus właśnie połowa boku naszego kwadratu. Koniec końców mamy taki trójkąt, gdzie tutaj mamy promień równy dziesięć, tutaj mamy na dole dziesięć minus połowę boku kwadratu, a tutaj będziemy mieli dziesięć minus cały bok kwadratu. No i teraz wlatuje prosty Pitagoras. Po rozpisaniu nawiasów wychodzi nam coś takiego. Przemnóżmy sobie wszystko przez cztery i podzielmy wszystko przez pięć. Rozłóżmy sobie to do postaci iloczynowej i wychodzi nam x równy dwadzieścia albo x równy cztery. My dobrze widzimy, że dwadzieścia nie może być, bo wtedy mielibyśmy bok o długości minus dziesięć, więc ta odpowiedź nam nie pasuje. Za tym idzie pole kwadratu, to będzie cztery do kwadratu, czyli szesnaście.